Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pogody nie ma, pada deszcz. Ubrałem sobie takie gumowe spodnie, żeby nie przemoknąć, jak będę klęczał na ziemi. I przyszedłem pokopać. Po drodze wpadły dwie butle, jedna po jakimś browarze, jedna po absolwencie bodajże. Zatrzymałem się w jednym miejscu, już trochę pokopałem. Same perfumy tam wychodziły i płytko było. Trochę szkła, perfumy, takie pierdy. I poszedłem dalej. Dalej trafiłem na takie coś. To było w tej dziurze tu. To jest taka dziura. Kopłem. Ktoś sobie normalnie chodzi systematycznie i puszki składuje. Dobra, idę w miejsce docelowe, czyli gdzieś tam. Znajdę jaką fajną flankę do kopania i włączę się, jak coś ciekawego wyjdzie. Dobra. Chwila kopania. Patrzcie, ile dobroci, piękności, kolory, kształty. No ale niestety potłuczone więcej im weszło, no. Takie jest moje zdanie. Dobra, wyszła taka. To to będzie mieć bajeczny kolor. Wyszły dwa dekielki. Jeden, nie wiem, jakaś przykrywka z czegoś, jeden z musztardówki. Standardowa tutaj w tym miejscu. No chodźcie, dwie takie na korek. Jedna taka płaska. Nie wiem, czy tu coś pisze na niej. Jedna taka okrągła. Takie jeszcze nie mam. Mam mniejsze, ale nie taki kaliber. Ciekawe, czy nie będzie pęknięta. No się okaże. Dobra, zmieniam torbę. Kopię dalej, bo robi się ciekawie. Tyle szkła wpadło. Nawet fajne miały wzory. <clears throat> Zabiło mi mocno serce. No ale niestety. Niestety ułamane jest. A szkoda. Ale mam parę fajnych.
Taka ładna Nivea. Kolejna Nivea. Ta dość ciekawa butla. Takiej nie mam. Mam mniejszą z napisem tutaj, a takiej nie mam. No, szły takie pizdryki, że tak powiem, z tymi kroplomierzami. Tu wyszła fajna, fajny kolorek. Ta brązowa, taką chyba mam nawet. Ale ta wyszła. Mega kolorek. Piękny. Nie wiem, czy mam taki kolorek, czy nie. Ale już będę miał. Super. Powiem tylko tyle, że to wszystko wychodzi z jednej dziury. Dobra, bo nie dojdę. Wyszedł. Kałamarz. Biały. Chyba nie mam białego. To są standardy. Nie będę ich pokazywał, bo to u mnie w tej ziemi to jest, te butelki to jest standard. Wyszła znowu taka mała. Takie też tu bywają. Jakaś, no nawet Nivea taka malutka. Ale wyszła zajebista ta. Chyba to po magii jest. Nic na niej nie piszę. Ale takiego kształtu ani rozmiaru to jeszcze nie mam. Mam tą. Gdzieś tu mam. O, mam. Tu mam tą z Kalisza. Winiary koło Kalisza. Patrzcie, jaka różnica jest. Fajna, super. Takiej nie mam. Bardzo mnie cieszy. Dobra, ja kończę, bo mam pełno. Patrzcie. Wyszły oczywiście dekle z weków, ale to wychodzą takie popularne orzesze, łużyce i inne. To nie pokazuję w ogóle, bo to daremne. Dobra, jak coś, to albo się widzimy na jakimś po umyciu, na jakimś podsumowaniu, bo patrzcie, normalnie mi makuwy dzisiaj nie wytrzymały. I grzebię już, że tak powiem, paznokciami i boję się, że no, że się skaleczę. Dobra, widzimy się po jakimś umyciu. Ostatni rzut na torbę, powiem, że przesadziłem z ciężarem. No ale jakoś dam radę. Witam. Tak się prezentują butelki po umyciu.
Jedne lepsze, jedne gorsze. To myślałem, że będzie mieć lepszy kolor, a w sumie ma ciekawy, ale ta tak na niebiesko przechodzi. Dobra, z ciekawszych rzeczy wyszło taki, taki wek z truskaweczką. Mam słoik taki. Pierwszy raz mi się udało dopasować pokrywkę do takiego jakiegoś pokremu, kremie. No co, niwejki wyszły. To takie inne, nie wiem. Muszę poszukać, może będę miał jakąś pokryweczkę na to. Poszukam, będę widział. Te apteczne, jak ja to mówię, standardy wyszły, jak widać, w trzech różnych kolorach. Parę pokrywek z weku wyszło. No. Standardy moje. O, tu wyszedł ten e, kałamarz taki biały. Hmm, dekle do musztardówek wyszły w całości. Jakieś małe. Ta wyszła z napisem takim niemieckim. To jest z tej rzeki wyciągnięte z wody, że tak powiem. Dobra, tyle. Do następnego razu. Cześć.